Cześć! Dzisiaj będę pokazywał Wam ćwiczenia z jogi i te inne pozostałe ćwiczenia. Mam nadzieję, że będziecie ćwiczyć razem ze mną. Zaczynamy od zajęć z jogi. Jeśli macie matę do jogi, to dobrze, ale może być też koc, byleby się nie ślizgał. Najpierw, zanim będziemy się rozciągać, zaczniemy od ćwiczenia oddechowego. Kładziemy się na macie lub na czymś innym na plecach. Ręce mamy wzdłuż ciała, nogi lekko rozluźnione. Bierzemy wdech nosem, wydech i puszczamy ustami. Zróbcie tak do 5 razy. Zostajemy na macie. Siadamy. Nogi unosimy do góry tak, jak zdołacie, ale nie za wysoko. Możecie je zgiąć w kolanach dla ułatwienia. Ręce podnieście i trzymajcie przed sobą. Do kilku sekund i opuszczamy ręce i nogi. Teraz wstajemy. Rozstawiamy szeroko nogi. Ręce unosimy. Robimy tak zwane skrzydła samolotu. A następnie przechylamy się w lewo. Lewą ręką przybliżamy do lewej nogi, a prawą mamy w górze. Tak samo robimy w drugą stronę.
Nadal stoimy. Nogi mamy prosto. Unosimy obie ręce do góry. Złączamy dłonie i przechylamy się w lewo lub w prawo, mając nadal złączone dłonie. Potem robimy to w drugą stronę. Stajemy bokiem. Ręce znów unosimy do góry. Potem opuszczając, dajemy na boki. Kładziemy dłonie na macie. Nogi, zginając lekko, dajemy do tyłu. Głowę pochylamy na dół i przód ciała. Możecie zobaczyć, jak ja to robię. Potem wracamy do pozycji wyjściowej. Teraz przechodzimy do innych ćwiczeń. Będą to pompki i brzuszki. Zaczynamy od pompek. Zróbcie po 5 do 10 razy lub tyle, ile potraficie. Możecie spauzować film i zrobić pompki w swoim tempie. Teraz brzuszki. Jest taka sama zasada jak z pompkami. Od 5 do 10 razy lub tyle, ile potraficie. I to już wszystko. Na koniec zróbmy pozycję powitalną. Dziękuję Wam. Cześć.